Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w materiale szkoleniowym Kar-Group. Dzisiaj chciałbym rozróżnić dwa bardzo istotne pojęcia, które w dietetyce często się pojawiają, a jednak jedno z tych narzędzi, o których będę dzisiaj mówił, jej wartość tego narzędzia jest często przeszacowana, natomiast drugiego niedoceniana. Już tłumaczę, o co chodzi. Chodzi mianowicie o indeks glikemiczny oraz ładunek glikemiczny. I tym narzędziem zdecydowanie przecenionym jest właśnie indeks glikemiczny. Indeks glikemiczny jest takim wskaźnikiem, który informuje nas, jak będzie wyglądał skok poziomu cukru we krwi po spożyciu danego produktu, a im większy skok, tym większa tendencja do hipoglikemii, czyli tego, że mamy niebezpieczne wahania poziomu glukozy we krwi. I ten wskaźnik, on odnosi się głównie tylko do danego konkretnego produktu, natomiast nie bierze pod uwagę zawartości węglowodanów w stu gramach produktu, w danej porcji, którą spożywamy, i często w tym aspekcie my pomijamy kompozycję posiłku. Co mam na myśli? Mianowicie, jakbyśmy spojrzeli na wartości indeksu glikemicznego, to analizując no, taki przykład jak ziemniak. Sprawdzalibyśmy tabelę indeksu glikemicznego, no i wychodzi, że ziemniak ma wysoki indeks. Natomiast czy w sytuacji, kiedy ktoś ma insulinooporność, czy w sytuacji, kiedy ktoś ma no, schodek wyżej, czyli cukrzycę typu drugiego, to ta osoba nigdy w życiu nie może zjeść ziemniaka, bo ten ziemniak ma wysoki indeks glikemiczny. No nie, byłoby to absolutnie niedorzeczne i niesłuszne, ponieważ jeśli chodzi o ziemniaka, to finalnie ten ziemniak będzie miał niski ładunek glikemiczny. Czymże jest ten ładunek glikemiczny? Indeks glikemiczny informuje nas o tym, jak dany produkt, sam ten jeden produkt, mógłby powodować skok poziomu cukru we krwi. Natomiast jeśli mówimy o ładunku, to bierze pod uwagę, ile w takiej porcji ziemniaka mamy na przykład również węglowodanów i tak samo bierzemy pod uwagę w tym zakresie kompozycję danego posiłku. Myślę, że rzadko jest tak, że bierzemy sobie na przykład dwa, trzy ugotowane ziemniaki, no i e, zajadamy się nimi na przykład na kolację, czy na przykład na obiad, ponieważ zazwyczaj no to możemy e, ugotować ziemniaki, ale to jest tylko dodatek do dania, gdzie mamy na przykład też białko w postaci jakiegoś mięsa, e, no i mamy na przykład tłuszcz, tak, również w tym e, mięsie. No i wówczas to białko i ten tłuszcz sprawia, że ta glikemia no nie ma prawa bardzo wysoko wywindować w górę i szybko opaść. E, także w kontekście ładunku glikemicznego niejako też inne parametry bierzemy pod uwagę. Jest to szerszy pogląd na sytuację i tabele jasno pokazują, że taki nawet jeden ziemniak, e, jeden ziemniak, który zostanie przez nas skonsumowany, ma niski ładunek glikemiczny, więc nie ma prawa podnieść nam wysoko glikemii i że będzie występowała to wahanie poziomu cukru we krwi. Podobnie sytuacja wygląda pod kątem winogron na przykład, czy arbuza, gdzie jeszcze jakiś czas temu uważano, że jest to produkt absolutnie niewskazany dla cukrzyków. Natomiast odnosząc się do tych owoców, to również charakteryzują się niskim ładunkiem glikemicznym, ponieważ nikt z nas raczej no, nie jest w stanie zjeść jednego całego arbuza albo kilku kiści winogron, tylko raczej no, gdzieś sobie skubniemy, złapiemy, spróbujemy i nie ma to drastycznego wpływu na naszą glikemię. Natomiast często dochodzi do takiego rozpatrywania e, indeksu glikemicznego jako najważniejszego wskaźnika diety osób, które chorują na cukrzycę. Absolutnie tak nie jest. I to nie wygląda w taki sposób, że cukrzyk nie może jeść w ogóle ziemniaków, nie może jeść w ogóle owoców, nie może pić mleka. To wszystko zależy od kompozycji posiłków i ilości węglowodanów w danym posiłku. Najbardziej istotne elementy w konstrukcji diety, jeśli mówimy o osobach z zaburzeniami gospodarki cukrowej, na przykład insulinoopornością czy niestety cukrzycą, to zdecydowanie bardziej istotne jest to, ile posiłków mamy w ciągu dnia, co ile te posiłki się pojawiają i ile w tych posiłkach jest węglowodanów. Jeżeli mamy no, taki boom w jednym posiłku, gdzie mamy bardzo dużą tą ilość węglowodanów, no to wiadomo, że tendencja do tego, że wzrośnie nam poziom cukru we krwi, może być większa, a co gorsza, im większe, e, większa wzwyżka tego poziomu cukru we krwi, tym też może być gwałtowniejszy spadek, czyli do, tendencja do występowania hipoglikemii reaktywnej, co jest bardzo niekorzystnym e, zjawiskiem, no i trzeba mieć to na uwadze. Dodatkowo, tak jak wspomniałem, też kompozycja tego posiłku, czyli dodatek białka czy tłuszczu sprawia, że ta glikemia jest odpowiednio normowana i dlatego poza ładunkiem glikemicznym, który ma zdecydowanie szersze spojrzenie, w konstrukcji i planowaniu diety osób z insulinoopornością czy cukrzycą typu drugiego warto równo rozplanować węglowodany w ciągu dnia, czy ewentualnie tych węglowodanów dodać troszeczkę więcej w posiłkach około treningowych, jeżeli ktoś trenuje. Czyli mając dla przykładu, nie wiem, dwieście gram węglowodanów w ciągu dnia dla osoby, której planujemy plan żywieniowy, no to wtedy warto by było rozsądnie rozplanować tą ilość węglowodanów na dane posiłki, a nie na przykład połowę węglowodanów czy ponad połowę dawać na jakiś jeden posiłek. To wówczas może niekorzystnie wpływać na glikemię. No i pamiętajmy, że indeks glikemiczny to jest tylko element pewnej układanki, a ładunek glikemiczny daje zupełnie bardziej dokładny obraz, ponieważ bierze pod uwagę zawartość węglowodanów w danym produkcie i też indeks glikemiczny, więc niejako jest to szersze spojrzenie. Dziękuję Ci za uwagę, jeśli chodzi o ten materiał. Inne kluczowe informacje dotyczące dietoterapii, zaburzeń gospodarki cukrowej, jeśli chodzi o insulinooporność, o cukrzycę, znajdziesz w innych materiałach. Natomiast na dziś dziękuję serdecznie, no i widzimy się w innych filmach. Pozdrawiam, hej!